Kupię wiśni.
Smakowałoby ci.
A mi?
Krakuski. Tradycja z nutą nowoczesności.
Lancôme, Armani, Yves Saint Laurent z darmową dostawą. Tylko dziś Armani Acqua di Gioia sto mililitrów w jeszcze lepszej cenie dwieście czterdzieści dziewięć złotych i perfumy kropka p l.
Jaki nastrój dziś wybierzesz? Nowy żel pod prysznic Palmolive z drogocennym olejkiem z orzecha makadamia i piwonią sprawi, że poczujesz się olśniewająco. Odkryj nastrój pełen blasku z Palmolive Aroma Sensations.
Natura skrywa niezwykłe siły lecznicze. Siły zawarte w leku Iberogast, który łagodzi wiele dolegliwości trawiennych. Nauka połączyła dziewięć ziół leczniczych, które działając wielokierunkowo łagodzą wiele dolegliwości. Ból, zespół jelita drażliwego, uczucie pełności, wzdęcia i gazy. Iberogast. Siła natury i nauki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
I akcja!
Właśnie dostałyśmy nową i wystrzałową kolekcję.
Zobaczcie, jaka stylowa.
A to wszystko prosto z paczek.
A co to jest?
Tato, jesteśmy live.
Tylko teraz w wybranych paczkach Cheetos znajdziesz jedną z milionów modnych naklejek na ubrania.
Po ojcu odziedziczyłem zawód, miłość do motocykli, dołek w brodzie i sporą ilość testosteronu. Ale włosy sobie zachowam. Stosuję Loxon Max, lek z maksymalną dawką substancji czynnej. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich porost nawet przy dziedzicznym wypadaniu włosów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mój dzień? Zawsze pełen wyzwań. Robię mnóstwo rzeczy w tym samym czasie. Taka już jestem i taki jest mój Biolik. Intensywne serum rewitalizujące z ekstraktem z kawioru. Skoncentrowana formuła serum działa przeciwzmarszczkowo, jednocześnie dogłębnie nawilżając i odżywiając skórę. A konsystencja? Lekka, nietłusta i szybko się wchłania. Biolik sprawia, że moja skóra jest wygładzona i pełna blasku. Totalnie w moim stylu. Biolik skoncentrowany na skórze.
Kończąc naszą dyskusję, Kasiu, co Akademia Menopauzy kropka p l rekomenduje na menopauzę?
Klimę Forte.
Dlaczego Klimea? Są przecież inne produkty.
Przede wszystkim Klimea Forte łagodzi objawy menopauzy. Uderzenia gorąca, zimne poty, wahania nastroju. W okresie menopauzy równie ważne jest utrzymanie mocnych kości, a Klimea Forte dostarcza wapń i witaminę D trzy.
No tak, bo dla zdrowia kości to bardzo istotne.
A do tego wystarczy jedna tabletka dziennie.
Nie mam więcej pytań.
Klimea Forte. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Przypalisz popcorn. Przekarmisz psa. Przewiercisz się do sąsiada. Bo teraz w cyfrowym Polsacie nie oderwiesz oczu od największych hitów w H B O i Cinemax oraz najlepszego sportu w Eleven Sports i Polsat Sport. Wybierz najlepszą ofertę dla całej rodziny. Na start nawet sześć miesięcy bez opłat. W cyfrowym Polsacie telewizja już od dwudziestu złotych miesięcznie. Cyfrowy Polsat. Tak wiele za tak niewiele.
Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na media expert kropka p l. Wiesz już, że baterie Duracell działają dłużej? Ale czy wiesz, o ile dłużej? Gdy zwykłe baterie cynkowe już nie dają rady, Duracell Turbo Max wciąż ma moc. Duracell Turbo Max numer jeden. Najdłużej działająca bateria alkaliczna Duracell.
Zbyt częste używanie suszarki zimą zniszczyło twoje włosy?
Znalazłam na to sposób.
Total Repair pięć od Elseve. Pięć problemów, jedno rozwiązanie. Sicamind wypełnia i odnawia naturalną barierę włosów, jak opatrunek.
Tak odbudowane. Moje włosy są jak nowe, aż po same końce. Pięć problemów, jedno rozwiązanie.
Total Repair pięć od Elseve. Eksperta w pielęgnacji wymagających włosów.
Jesteśmy tego warte.
Słuchaj, a co by było, gdybym zrobiła prawo jazdy? Wiem, wiem, zaraz powiesz, że te nasze kredyty.
Może nie szukaj wymówek. Tylko wyobraź sobie, że je zrobiłaś.
Wyobraź sobie, że zawozisz Kubę na programowanie, a nie na szermierkę. Przywozisz męża z imprezy.
Zapomnij. Ale decyzja podjęta. Idę na kurs. A ja z mamą.
Oho, gratulacje!
Pożyczka gotówkowa. R R S O trzy przecinek czterdzieści sześć procent. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Electrolux przedstawia robota odkurzającego z technologią trzy D Vision, trójkątnym kształtem i aplikacją mobilną. Electrolux Pure i dziewięć. Nowy porządek odkurzania.
Wiosna w powietrzu. Czas na stylowe sukienki. Skorzystaj z najlepszej oferty w C i A. Sukienka w kwiaty za jedyne pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Teraz w C i A.
Z okazji imienin podaruj Raffaello.
Migdałowe serce zatopione w kremowym nadzieniu i otoczone wiórkami kokosa wywoła uśmiech na każdej twarzy. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Nasza pralka pracuje non-stop, ale mam wrażenie, że pierze coraz gorzej.
Częste korzystanie z pralki może prowadzić do osadzania się kamienia i brudu, pogarszając efekty prania. Potrzebna jest skuteczna ochrona. Nowy Calgon dwa w jednym z naszą najbardziej innowacyjną formułą Powerball przeciw osadom z kamienia i brudu, aby chronić pralkę.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Wiecie, jak działa kredyt konsolidacyjny? To proste. Walizki to kredyty. Mniejsze wkładamy do większych i zostaje jedna mała, lekka walizeczka.
Zbierz wszystkie kredyty spoza P K O Banku Polskiego w jedną mini ratkę. R R S O trzy przecinek czterdzieści sześć procent. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Z okazji imienin podaruj Raffaello. Migdałowe serce zatopione w kremowym nadzieniu i otoczone wiórkami kokosa wywoła uśmiech na każdej twarzy. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
You keep saying you got something for me, something you call love, but confess. Well, these boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.
Idę po więcej. C C C.
Jaki nastrój dziś wybierzesz? Nowy żel pod prysznic Palmolive z drogocennym olejkiem z orzecha makadamia i piwonią sprawi, że poczujesz się olśniewająco. Odkryj nastrój pełen blasku z Palmolive Aroma Sensations.
I akcja!
Właśnie, dostałyśmy nową i wystrzałową kolekcję.
Zobaczcie, jaka stylowa.
A to wszystko prosto z paczek.
A co to jest?
Tato, jesteśmy live.
Tylko teraz w wybranych paczkach Cheetos znajdziesz jedną z milionów modnych naklejek na ubrania.
Wiesz już, że baterie Duracell działają dłużej? Ale czy wiesz, o ile dłużej? Gdy zwykłe baterie cynkowe już nie dają rady, Duracell Turbo Max wciąż ma moc. Duracell Turbo Max numer jeden. Najdłużej działająca bateria alkaliczna Duracell.
Odkryj Nospę w nowym, dużym opakowaniu. Jest zawsze pod ręką, a ty oszczędzasz nawet do czterdziestu procent.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlaczego tak wiele Polek zmieniło swoje witaminy i minerały na Vitotal dla kobiet?
Bo zawiera aż dwadzieścia trzy witaminy i minerały w wysokich dawkach i skutecznie wzmacnia organizm.
Vitotal dla kobiet ma też potrzebne nam składniki roślinne i aminokwasy. Kompleksowo wspiera zdrowie.
Począwszy od kondycji paznokci, włosów i skóry,
poprzez łagodzenie stresu, mocne kości,
Aż po prawidłową pracę tarczycy. Vitotal dla kobiet to dla nas najlepsze rozwiązanie.
Vitotal dla kobiet. Więcej niż witaminy.
Mój dzień? Zawsze pełen wyzwań. Robię mnóstwo rzeczy w tym samym czasie. Taka już jestem i taki jest mój Biolik. Intensywne serum rewitalizujące z ekstraktem z kawioru. Skoncentrowana formuła serum działa przeciwzmarszczkowo, jednocześnie dogłębnie nawilżając i odżywiając skórę. A konsystencja? Lekka, nietłusta i szybko się wchłania. Biolik sprawia, że moja skóra jest wygładzona i pełna blasku. Totalnie w moim stylu. Biolik skoncentrowany na skórze.
Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na media expert kropka p l.
Zbyt częste używanie suszarki zimą zniszczyło twoje włosy?
Znalazłam na to sposób.
Total Repair pięć od L S F. Pięć problemów, jedno rozwiązanie. Sicamind wypełnia i odnawia naturalną barierę włosów jako patrunek.
Tak odbudowane. Moje włosy są jak nowe, aż po same końce. Pięć problemów, jedno rozwiązanie.
Total Repair pięć od L S F. Eksperta w pielęgnacji wymagających włosów.
Jesteśmy tego warte.
Słyszycie? Te do spodni. Fajna stylowa. A z boku? Który kolor? Proste, że musimy się upewnić. Dziewczyny, wkraczamy do akcji. Nie zastanawiaj się. Wyglądasz mega. Są takie super. Bierz te i te. Bo we dwie zawsze dobrze wybierzecie. Dziewczyny rządzą.
Deichmann.
Kupię wiśni.
Smakowałoby ci.
A mi?
Krakuski. Tradycja z nutą nowoczesności.
Jedno spojrzenie mówi więcej niż milion słów. Podkreśl je tuszem Volume Million Lashes, ukochanym przez Polki. A jaką historię skrywa Twoje spojrzenie? Opowiedz ją z Volume Million Lashes od L'Oréal Paris.
Electrolux przedstawia robota odkurzającego z technologią trzy D Vision, trójkątnym kształtem i aplikacją mobilną. Electrolux Pure i dziewięć. Nowy porządek odkurzania.